Chciałem zapytać po dzisiejszym przemówieniu, czy pan jest poważny, panie premierze, kiedy pan mówi o tym, że nastąpiła profesjonalizacja zarządzania majątkiem publicznym w Polsce? Czy ta profesjonalizacja polega na tym, że w kluczowych spółkach zatrudnia się rodziny polityków PSL-u? Czy ta profesjonalizacja polega na tym, że w totalizatorze sportowym się internetowych hejterów działających na rzecz platformy obywatelskiej, że to samo dzieje się w polskim holdingu nieruchomości? A może tą profesjonalizację widać w zarządzaniu polską nauką, w tym co działo się wokół instytutów badawczych, wokół badania sztucznej inteligencji. Albo w reaktorze MARIA, jedynym naszym reaktorze wyłączonym przez nieudolność w zarządzaniu. Panie premierze, jeżeli pan uważa, że dzisiaj w Polsce są transparentne, uczciwe konkursy i że to w ten sposób dobierani są ludzie do zarządzania majątkiem publicznym, to mam dla pana z złą informację. Albo pana ktoś wprowadza w błąd, Albo żyje pan w jakimś innym świecie.